Mamy pierwszą rybę zawodów. Bartek holuje. Zasiadka numer 2 2021 roku. Może tym razem coś złowimy.
Zobaczymy.
W sensie jakiś karpik może nam
No jedziemy na Lindis w tej chwili.
się trafi.
Już prawie jesteśmy. Tutaj widzimy już staw rekreacyjny. Mam nadzieję na jakiegoś karpia.
No, liczymy na karpika wreszcie.
Tak, mam nadzieję na karpia. Niedługo dojedzie do nas Łukasz, więc
Będziemy we czterech i spróbujemy wyłuskać jak najwięcej karpi się da. Do zobaczenia później. Cześć. Nagrywamy trochę od tyłu, ponieważ jakoś nie mieliśmy czasu w sumie za dużo ponagrywać z tego, jak się rozkładamy, gdzie stawiamy zestawy itp. Itd. Ale na koniec stwierdziliśmy, że nagramy dwie części filmu, taką właśnie na początek i na koniec. Przyjechaliśmy w sobotę tak około godziny 10:30 tutaj na Lindisa. Rozstawiliśmy się, poczekaliśmy na naszych znajomych, którzy dojechali tam około 11:30. I my żeśmy wytypowali sobie stanowisko numer 1. My jesteśmy tu pierwszy raz na Lindisie i nie wiedzieliśmy, że ta jedynka taka zbyt łowna nie jest. Ale to o tym może w podsumowaniu. Mieliśmy jeszcze stanowisko numer 3 i numer 5. Na trójce mieliśmy jedną wędkę, na jedynce mieliśmy 4, a nasi znajomi mieli obstawioną do końca trójkę i całą piątkę. Pogoda super.
pogoda bardzo dobra. Słońce. Trochę wiatr wczoraj powiał, ale tak to bardzo ciepło.
Generalnie jest tu fajnie, cisza, spokój. Jak jest pogoda, to jest po prostu rewelacja. Za chwilę zobaczycie, jakie ryby złowiliśmy. Żeśmy złowili z Bartkiem łącznie 4 ryby. Rano, tak?
Tak, rano o poranku wczoraj.
W niedzielę rano Bartek pierwsza ryba.
Tak. Niedziela rano pierwsza ryba, no to tam zobaczycie na zdjęciu jej wagę.
Później był mój karpik.
Tak, a następnie w nocy, w tej nocy tak naprawdę, dwie ładne ryby.
Tak. No, jedna pół do 12, druga około godzinę później.
12 kg. Wielka, wielka, wielka życiówka tutaj.
No, także zaraz zobaczycie te ryby, a na koniec podsumujemy cały wyjazd.
6:40.
Wyjmiemy go może z tego.
Ale piękne będzie ujęcie.
<laughs> Jaki świrek.
Wiesz co, wygodnie by ci było. Ja jak go brałem, to się na kolana.
6:40, taki 7,5 kg nygusek się zameldował.
Mamy takiego pięknego karpia. Jego waga to 8,5 kg. Śliczny. Tutaj taki ładny karpik. Pokażę jego może pyszczek. No był już kuty, ale ryba cieszy. Więc tak, są dwa karpie. Tutaj ten Karola 13,5 kg, drugi 8,5.
No już 15 minut Bartek sobie walczy z karpiszonem. Ten się łatwo nie chce poddać jeszcze. No to zrobił dopiero tak naprawdę jeden plusk pod powierzchnią, a cały czas ściąga do dołu. Ale zaraz już pewnie wyląduje w naszym podbieraku. Rybka zważona 12 kg. Wytarowana waga oczywiście wcześniej była. Także równiusieńko 12 kg waży nasz karpik.
A więc tak mamy drugą rybę. Tutaj tata holuje. No, ryba chodzi ładnie. Zobaczymy. Moja ryba miała 12 kg. Ta wygląda, jakby była naprawdę ładna. Jak...
Godzinę po tamtej.
Tak. Godzina niecała. A jak będzie na macie, to się zameldujemy.
Taki piękny karpiczek.
Patrzcie, jaki ogon ma wielki.
Porównaj ze swoją dłonią, Bartek.
Gigant. Jak dwie moje dłonie.
Śliczny. I bardzo jasny. Nie będziemy go, no i PB, ale nie będziemy go trzymali do rana w worku, żeby zrobić ładniejsze zdjęcia.
No i PB.
Rybka już teraz wraca do domu. Kochani, właśnie ważymy rybkę. 14, to 14 500 powiedzmy. Czyli ojca nowe PB. <laughs>
<laughs> Gratulacje. A więc wypuszczamy rybkę.
Karpik płynął w dobrej kondycji. No jest tak, panie łowco, weź coś opowiedz o swojej rybie.
No, hol był rzeczywiście energiczny. Od razu było czuć, że to jest silna ryba. Mój poprzedni karp to było 12 400, tak nie chodził, chociaż też troszeczkę się z nim pobawiłem. Ale ten fajnie odjeżdżał, był bardzo silny. No i nowe PB, fajnie. Jestem przeszczęśliwy, druga w nocy, super.
Już jest dobrze, już wszystko jest dobrze.
Ograny?
Tak, wszystko jest.
No to teraz pora na podsumowania. Nasi znajomi obłowili się strasznie. Generalnie było pełne obłożenie łowiska, 12 stanowisk było zajętych.
Oni złowili 16 ryb.
Złowili 16 ryb, chyba tylko jedna ryba poniżej 10 kg.
No nie, no poniżej 10 kg było kilka ryb, ale jedna najmniejsza tak około 4 kg.
Ale generalnie tam blisko dziesiątki, złowili dwie czternastki, jedną 13 plus, a że obłowili się strasznie i łowili wszystko z piątki.
Generalnie większość...
Praktycznie wszystko im wchodziło z tej piątki.
A najlepsze jest to, że oni też tutaj nigdy nie byli.
Tak, też byli pierwszy raz. No, wpasowali się idealnie.
No, całkowity tutaj fuks z ich strony.
Mieli rzeczywiście tutaj z tym stanowiskiem dużo szczęścia. No, obok nich na szóstce tylko jedna ryba, naprzeciwko nas, czyli na dwunastce jedna ryba.
Jedna piętnastka.
Tak generalnie to bardzo słabo.
Bez rewelacji na całym łowisku.
No oni rozwalili system. Pozdrawiamy Karola i Łukasza. No, my jesteśmy zadowoleni, bardzo jesteśmy zadowoleni. Właśnie dwie doby nam minęły. Bartek dwie ryby, ja dwie ryby, czyli jest fajnie, porówno.
Jeszcze czekamy, jeszcze może coś uderzy.
Jeszcze czekamy, będziemy się teraz właśnie składali. Oczywiście wędki wychodzą z wody ostatnie.
No ja jestem podwójnie szczęśliwy, bo udało mi się pobić swoje PB. 14 600. Super ryba, piękna ryba, bardzo waleczna, bardzo silna. Około pierwszej w nocy uderzyła i no fajna, fajna rolka. Bartka rolka zresztą też była ekstra, po prostu tak jechał ten karp.
No, ale ten mój karp to chyba walczył nawet lepiej niż ten drugi.
Ta dwunasteczka tak, świetnie chodził. No i super. Na pewno tu jeszcze wrócimy do pani Ali. Zresztą fantastyczna kobieta. Bardzo pozdrawiamy pani Alu, jeśli pani nas ogląda. Fajne łowisko. Mamy tutaj blisko też, bo pół godziny, więc jest moment. No i są tu duże ryby. No, generalnie
No generalnie taka średnia tutaj to jest 10+.
tak, to się łowi praktycznie powyżej 10 kilo te ryby, jeśli już wejdą. Więc naprawdę na duży plus.
Na pewno co innego niż na przykład na Oleśniku. Na Oleśniku łowimy głównie takie ryby do 10 kg, a tutaj wpadały przeważnie powyżej 10 kg, więc na pewno większe ryby są tutaj.
Tak, tutaj maluszków to w ogóle się nie łowi tak naprawdę.
No tam kilka ich może pływa, ale tak to przewaga takich dużych ryb.
No i czekamy na następną zasiadkę, już za 2 tygodnie. Zobaczycie później gdzie. Na pewno wrzucimy posta na Facebooka. No i zapraszamy Was do odwiedzenia naszego Facebooka. Tam będzie pełna relacja klikana, czyli pisana. Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie lajka. Będzie nas to motywowało, żeby więcej może nagrywać, bo jakoś tak trochę leniwie podeszliśmy do tej zasiadki. Za dużo żeśmy nie nagrywali, ale też znowu pogoda była taka piknikowa i fajnie się gadało tutaj ze znajomymi. Oni zresztą mieli kupę ryb swoich i robiliśmy tak naprawdę za podręcznych, żeśmy tam latali, im pomagali podbierać te ryby, bo oni nie zabrali swojej kołyski, swojego podbieraka i slinga, więc <laughs> wszystko przechodziło przez nasz sprzęt, więc żeśmy tylko latali tak w te i we w te do wagi, ale było super, naprawdę było bardzo fajnie. Do zobaczenia nad wodą.